Dobry wieczór Państwu. No już tradycyjnie, bo od lat w takiej formie przywitała Państwa gongiem pani Agnieszka Łukaszewska, którą bardzo serdecznie przywitajmy brawami. Ja tylko króciutko przypomnę. Artystka przyjechała do nas z Krakowa i z Krakowem w zasadzie związana jest przez całe swoje życie, bo w Krakowie kończyła liceum plastyczne, w Krakowie również Akademię Sztuk Pięknych i z tą uczelnią jest związana, bo w tej chwili uzyskała na tej akademii tytuł doktora.
Patrzy na świat tak jak dorosły psycholog, jak ktoś, kto przeszywa swoim rozumem, swoim wzrokiem, powiedzmy sobie, zwykłego człowieka. Wcale nie prezentuje kogoś nadzwyczajnego. Raczej przedstawia nam nas, albo po prostu każdego z nas w jakimś stopniu prześwietla i pokazuje to w najprostszy, pozaefektowny sposób.
Ja może w dwóch słowach też uzupełnię, bo <laughs> rzeczywiście prace, moje rysunki są rodzajem dziennika rysunkowego. Inspiracją do ich powstania jest moja codzienność i osoby, które pojawiają się, bo głównie interesują mnie portrety. To osoby z mojej rodziny, moi bliscy, ale tak samo ktoś, kogo gdzieś zauważę na ulicy, zobaczę zdjęcie w gazecie. Chciałabym też, żeby te wszystkie różnorodne ujęcia, różne portrety ujawniające człowieka w różnych momentach życia, od narodzin do śmierci, złożyły się jak najpełniejszy obraz. Rzeczywiście, tak jak pan Andrzej mówił, Wszystko, czym się zajmuję, jest to rodzaj portretu. Tak samo przedmioty, które pojawiają się na rysunkach, one stanowią rodzaj klucza czy dopełnienia portretu.
O, jeszcze roślina. No i życzę miłych rozmów z artystką.
Jest niesamowite.